Witam w nowym filmie i myślę, że w nowej jakości. Dzisiaj mamy 26 kwietnia i jak widzicie, nie jestem u siebie, jestem w tarasie. Jedziemy 900 z przyczepą, jedziemy z naszym tandemem. Już wam mówię dlaczego. Otóż dlatego, że nasz wspaniały rząd ogłosił dopłaty do pszenicy, więc no to trzeba byłoby już ją sprzedać, bo nasz najwspanialszy rząd chce nas wspomóc. Dziecko mi tu macha, dobrze. Więc trzeba sprzedawać, bo ogłosili wspaniałe dopłaty. Tak, które sobie mogą wsadzić w dupę. Ponieważ większość ludzi na pewno pszenicę sprzedała wcześniej, tak jak my. A ja jadę z właśnie pszenicą, ale mam pół przyczepy, ponieważ jadę nie tylko w tym celu, ale zobaczycie też, po co jeszcze jadę. I chciałem wam też pokazać, jakie są u nas na Podkarpaciu ceny zbóż. Więc zmierzamy w kierunku w sumie to chyba największego, jeśli się nie mylę, jeśli się mylę, to mnie poprawcie, ale chyba jest to największy skup na Podkarpaciu, więc a w sumie nie będę owijał w bawełnę. Jedziemy do Wipaszu. No i co? A z powrotem też wam nie będę tutaj mącił. Po prostu potrzebujemy troszkę piasku do betonowania i no i z powrotem, jak już sprzedam tą naszą wspaniałą pszenicę na dopłaty, to pojadę po piasek, tak? A że przyczepa była zajęta przez pszenicę, no to właśnie muszę ją sprzedać, bo nie ma potrzeby tego wysypywać, bo i tak trzeba robić miejsce na nowe. Także uwalniamy przyczepę i jedziemy po piasek, tak? No a co do dopłat, to wolałbym, żeby ich wcale nie było. Lepiej by zrobili, gdyby były lepsze ceny, tak? Dobra.
Także myślę, że widzimy się już na miejscu. Nie ma co tutaj przedłużać, chyba że chcecie zobaczyć filmik z trasy całej, ale pewnie nie. Ohoho, ale się rozjechali. I z tej, i z tej. Dobrze, poczekamy. No, czekaj, pewnie zapytacie, czemu jadę 900, skoro mam tylko pół przyczepy i też tylko jedną przyczepę. Ano 900 była wolna, a jak wiecie, siejemy kukurydzę i też w 800 jest zdjęty zaczep dolny kulowy. A jak wiecie, tandemy są nasze na kule. No i już mi się nie chciało odpinać siewnika i zakładać zaczepu, więc jadę 900. Nie mamy obciążników na kołach, więc nie jest taka ciężka. Kurde, co oni tak dzisiaj jadą? Dobra, zamiast... Mógłbym teraz wyjechać, ale się zagadałem z wami. Dobra, czekajcie, teraz sobie wyjadę. O. Dobra. Do Wipaszu już niedaleko. Musimy... O. Pomoc, służba ta drogowa, czy jakoś tak się to nazywa. Gość wkładał na pakę sarnę przejechaną. Teraz zobaczyłem. Co ja mówiłem, że Wipasz już niedaleko. I za chwilę zobaczycie, jak to wygląda. Będziemy przejeżdżać przez rzekę San. Zobaczymy, jaki jest poziom wody. Tutaj aktualnie powinien być deczko wyższy, bo troszkę padało u nas ostatnimi czasy. O, jest dosyć, dosyć, ale bywało gorzej. Dobra, jedziemy.
Co do właśnie siewu kukurydzy, to jest taki plan, żeby jutro już na dobre zacząć siać. I też kolega się pytał, czy mu posieję, więc prawdopodobnie jutro mu posieję. Jeśli nie, to pojedziemy do siebie, ponieważ już właśnie zrobiło się ciepło, ale ta noc, która właśnie dzisiaj była, była najzimniejsza u nas z ostatnich dni, bo było na minusie, o, to wam zaznaczę, było na minusie, ale na szczęście było niecały -1 stopień, więc patrzyłem teraz, jak jechałem na rzepaki, nie ma tragedii, nawet nie pokręciło kwiatów, kwiaty się nie pochyliły i miejmy nadzieję, że ten delikatny przymrozek nic nie zrobił. A więc tak, wjeżdżamy do Radymna. Pod górkę mamy spalanie 60 litrów na godzinę, ale musimy przyhamować, bo pani nam tutaj przechodzi przez przejście. Okej. To już się nie ma co rozpędzać, bo jedziemy na rondo. O, zobaczcie. Chyba kolega... A fajny Claas, taki duży już. Kolega ze szkoły wracał. Bo tu niedaleko jest szkoła rolnicza, do której sam chodziłem. Tak. O. Chyba było jakieś tam jakaś uroczystość, czy co tam było, bo widzę, że kolega był ubrany dosyć wyjściowo, że tak powiem. Okej. Zobaczymy, czy Wipasz nam łaskawie weźmie pszenicę. Oczywiście pszenica, którą wieziemy, musi przejść dziesiątki różnych badań odnośnie wąchania jej, bo nie wiem, czy będą ją też smakować, ale zobaczymy, bo No niestety nie jest tak łatwo jak sprzedać ukraińską. U nas ukraińską jest sprzedać dużo łatwiej z wagonów. No ale polski rolnik zawsze musi mieć po dupie, tak? A więc zobaczymy, co tam wywąchają. Pszenica, którą wiozę, no nie powiem, że jest tam, że jest konsumpcyjna, ale nie jest złej jakości. O panie. Dobra. Więc no, ale zawsze rolnik ma obawy, kiedy jedzie do skupu, bo jak wiadomo, musi być zawsze coś znalezione, tak? Musi być pretekst, żeby opuścić cenę. Jak nie ma, jak jest białko, no to dzisiaj badamy gluten, to dzisiaj ten. Dzisiaj panu muszę opuścić cenę, bo białko jest, ale glutenu nie ma. Więc dobra. I co zrobimy? Co mogę mu powiedzieć? Co będę ją jadł tą pszenicę? No niestety. Dzisiaj taki filmik może troszkę narzekam, ale czasem ponarzekać też trzeba, to zobaczymy. Już niedaleko. Już niedaleko do skupu. Teraz będę miał skrzyżowanie. Będziemy wjeżdżać na drogę główną, która leci na Przemyśl. 77 Przemyśl. Trzeba troszkę się rozejrzeć. Okej. Mamy wolne. I ogień. Trzeba jeszcze zmienić pas. Przyspieszanie mam na dwójce, więc dlatego tak powoli przyspiesza. Nie ma potrzeby, żeby szybciej przyspieszał. Więc tak to wygląda. Niestety na Wipaszu nie wolno nagrywać, więc kiedyś nawet coś telefonem nagrywałem, to wyskoczył pracownik i zaczął się drzeć, że nie wolno, nie wiem czemu, nic tam w sumie nie ma takiego. No ale jak nie wolno, to nie wolno, tak? Okej.
Wjedziemy tam i powiem, jak to wyszło. Pokażę parametry, oni wszystko zbadają od smaku po węch, po białko, gluten, gęstość, opadanie i takie inne parametry, także wszystko będziemy wiedzieć. Więc myślę, że widzimy się za chwilę, tak? Dobra. Tutaj, albo w sumie co będziemy się wyłączać? Tutaj możemy zaobserwować na Zadąbrowiu bardzo dobrej jakości ziemi. Można nawet się pokusić o stwierdzenie, że jest to pierwsza klasa. Chodzi mi o tę ziemię przy Wipaszu, bo tam widziałem dużo gospodarstw warzywniczych. Także no tutaj mają jeszcze lepsze ziemię niż my mamy na Stubnie. Ponieważ są takie bardziej sypkie niż nasze i są takie ciemne, ciemniejsze. Nie wiem też dokładnie, jaka tu jest klasa, ale no dwójka to na 100% mówię, że dwójka tutaj jest, nawet nie wiem, czy nie jest lepsza. Dobra. Tam coś policja stoi na światłach. Nie wiem czemu. No bus, wyprzedzisz mnie, czy mnie nie wyprzedzisz? Wyprzedził. Możemy powoli zwalniać. Zobaczcie, jakie ładne pola tutaj mają. Duże. A ja mam dzisiaj siać chyba 3 kawałki w 3 hektarach. Albo 3 hektary w 3 kawałkach. Jak wolicie. Piszcie, jak wolicie. No i jedziemy w lewo. Jedziemy w lewo. Miejmy nadzieję, że biorą, bo nawet w ogóle do nich nie dzwoniłem. Ale myślę, że biorą. Co by miało się stać? Okej.
O, tak jak mówiłem, tutaj przy samym Wipaszu mamy ziemię, no można powiedzieć, doniczkową. Taką, kurde, można pakować ją do worków i sprzedawać do sklepu i ludziom. Popatrzcie, jakie ładne pola tutaj mamy. Znaczy, no, mają. Oczywiście, jeśli jest mokro, to tutaj stoi woda na tych polach, ale nie wszędzie też. Mam nadzieję, że widzicie. Zbliżamy się już do Wipaszu, więc za chwilę podjadę bliżej. Ile będę mógł, to nagram, a dalej zobaczycie już kwit z ceną, jaką uzyskałem i parametrami pszenicy. A więc jak oni tu siali tą kukurydzę bez poprzeczek? Chyba że poletka tutaj są. Tak, tutaj będą poletka. Tutaj ogólnie na jesieni zawsze jest kolejka do Wipaszu z kukurydzą mokrą, więc rolnicy będą sobie mogli poprzeglądać poletka kukurydziane. Na pewno będą powbijane jakieś tabliczki i będziemy widzieć, ale my mokrej w sumie już nie sprzedajemy, ale będziemy widzieć, może kiedyś się tu przejadę. Zobaczymy, jakie odmiany tutaj nasiali. Dobra. Tak to wygląda. Idę się spytać, czy biorą pszenicę i widzimy się już później. Pewnie mi się odbiło na czole GoPro, ale to nic. Zdejmuję to. Bajka nawet nie jest tak źle. O, 17 minut. Tak wygląda Wipasz Zadąbrowie.
Witam ponownie. Ja już powoli zbliżam się do żwirowni. To jest chyba Wysock, miejscowość, tak? Nie wiem. Nie pamiętam, ale tak był znak w lewo, Wysock, więc tak mówię, dobra. Pszenica sprzedana. Powiem wam, że się zdziwiłem, bo nawet nie wybrzydzali za bardzo, ani jakoś mocno tego nie badali, jak zawsze to robili. Mogę wam pokazać w sumie, jak wygląda to wszystko. Chwila, tylko dostanę się do kwita. Mamy datę o dzisiejszą. Pszenica poszła po 600, białko 13,5, wilgotność 13,18. No i co tam? Zbadali tylko gęstość 74,6 i fuzariozę. No i tyle. Powiem wam, że nic więcej nie sprawdzali, jak zwykle to robili. Także no, bajka w to. Poszło to poszło. Mamy posprzątane. I przyczepa jest wolna, więc jedziemy po piasek. I tak. Jeszcze mamy na... Bo to jest ten tandem mniejszy, a na tej przyczepie większej, zwykłej, co jest do kompletu do tej, jeszcze jest rzepak. Nie wiem, kiedy go sprzedam i gdzie. <clears throat> Prawdopodobnie pojedzie z nowymi zbiorami. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Ja się już zbliżam do miejsca docelowego. Tutaj jeszcze powiecie, że mogłeś wziąć drugie przyczepy, te większe, ale nie chciałem brać tych dużych przyczep na 3 kubiki piasku, a przy okazji chciałem już sprzedać tą pszenicę, więc już mamy posprzątane. Zobaczcie, zaczyna się jakiś tam już woda jakaś się zaczyna blisko nas. Też nie wiem, pewnie tam też nie wolno nagrywać, więc rzucę wam jakieś ujęcie. O, co tak ta przyczepa skacze. Jak to tam wygląda. Jak jesteście ciekawi, to piszcie w komentarzach. Jakby ktoś był ciekawy, jaka jest cena za piasek, to wam napiszę. I w sumie w tym odcinku to by było na tyle. No bo co, wracam do domu. Może szykuję siewnik, może pojadę jeszcze siać. I taki oto krótki odcinek z tego, co tam dzisiaj robię. Więc subskrybujcie kanał, dzięki za oglądanie i do następnego, cześć.